Rozmawiamy z trenerem Marcinem Orlikiem, trenerem drugiej drużyny Energetyka, właśnie po meczu drugiej Ligi Kobiet. Jak pan ocenia mecz, który dzisiaj się odbył?
Mecz graliśmy z zespołem kadetek. Byliśmy wyraźnie lepszą drużyną. Od początku narzuciliśmy swój styl gry i cieszy mnie mała ilość błędów i pewne wygrane spotkanie.
Obecnie zajmowaliście przed tym meczem trzecie miejsce, tuż właśnie za Pałacem Bydgoszcz.
Tak.
Zdaje się, że teraz przeskoczycie ich punktami i będziecie wiceliderem. Ostatnio trwa dobra passa, same wygrane mecze, poza tym jednym z Sokołem Mogilno, ale chyba Sokół Mogilno jest do grania, bo u was tylko 2-3 przegraliście.
Tak, przegraliśmy 2-3 i w drugi, trzeci set w końcówkach prowadziliśmy i te końcówki nam uciekały. Trochę zabrakło nam skuteczności w ataku. No, Sokół jest liderem naszej ligi, ale jak najbardziej możemy z nimi powalczyć. Będziemy chcieli w rewanżu się wygrać to spotkanie.
Podobnie jak z Pałacem Bydgoszcz, bo pierwszy mecz na boisku Bydgoszczy przegraliście 1-3.
Tak, tam akurat pojechaliśmy też kadetkami. Pojechaliśmy kadetkami, tak się dogadaliśmy z trenerem. No i tam młodsze dziewczyny poległy niestety 3-1.
Dzisiaj w większości nie graliście kadetkami, graliście chyba swoim największym.
Nie, dzisiaj graliśmy zespołem tym drugoligowym, juniorkami, które trenują, a młodsze dziewczyny wchodziły na boisko z ławki.
Macie taki maraton teraz, bo mecze właściwie gracie co 4-6 dni. Kolejny mecz, wyjazd do Rumi i to już w sobotę, czyli macie raptem 2 dni odpoczynku.
Tak, to się spotykamy na treningu, wyjazd do Rumi. Przerwę świąteczną mamy długą, bo nie jedziemy na żaden turniej. Także dobrze, że przed tymi świętami trochę pogramy, będziemy mogli się sprawdzić.
Czy to znaczy, że macie tak wyrównany skład, że jesteście w stanie grać właściwie co 3 dni, co 4 dni bez zmęczenia zespołu?
No zmęczenie na pewno jest. Trochę trzeba na treningach mniej powtórzeń dawać tym dziewczynom, które grają. No głównie grają juniorki, to jest 8 dziewcząt. Na szczęście te mecze te dwa były po 3-0, 3-setowe, więc też tej energii trochę nam zostało na sobotę.
Do Rumi też jedziecie najmocniejszym składem?
Tak.
I później długa przerwa, bo z tego co widziałam...
Nie, później w niedzielę Liga Juniorek. Pierwszy zespół gra w Koninie. Z Koninem i Krotoszynem.
Okej.
I potem przerwa do poniedziałku.
Bo w drugiej lidze, jak widziałam w rozpisce, to rozgrywki dopiero 23 styczeń.
9 stycznia jest już kolejka, ale my mieliśmy ten mecz przełożony z Bydgoszczą, więc nam dopiero wypada mecz 14 stycznia. Mamy przełożony z Stężycą. Jeszcze nie jest chyba w obsadach wpisany.
A okej, no właśnie, to dlatego.
Cóż, widziałam, że mecz przeżywał pan bardzo spokojnie, wygrana była niepodważalna, właściwie w każdym elemencie przyjęcie, rozegranie, fantastyczny blok, ale później zagraliście jeszcze jednego seta kadetkami i to już nie było tak spokojnie.
Nie, już nie było. Tutaj było dużo, dużo błędów bezpośrednich i ta gra wyglądała na pewno gorzej niż juniorki grały. No zbyt dużo prostych błędów i to nam przeszkadzało w graniu w siatkówce, więc na pewno dużo pracy przed młodszymi koleżankami.
Ale w połączeniu, bo dużo zmian było, w połączeniu z juniorkami radzą sobie świetnie.
Tak, no muszą korzystać z tego. Mają starsze koleżanki, lepsze od siebie, więc niech wyciągają z tego trening z lepszymi, na pewno będzie je rozwijać.
Gratulacje po dzisiejszym meczu i powodzenia w następnym w Rumi.
Dziękuję. Dzięki.
Dzięki.